Działalność w podziemiu, strajki i słynne spanie na styropianie. Walka o zmianę systemu w Polsce zakończyła się dwadzieścia pięć lat temu. Tyle minęło od pierwszych wolnych wyborów. Upragniona demokracja doczekała się podsumowań. W walkę o zmianę systemu politycznego aktywnie włączyły się Police. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku działacze Solidarności ujawnili się w zakładach chemicznych, a pod koniec marca zawiązał się Obywatelski Klub Parlamentarny. Reprezentował go Kazimierz Drzazga. Police były gotowe do pierwszych demokratycznych wyborów. czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku wpisał się w karty historii, a wolne wybory stały się faktem.
Tak zwane wybory to była tylko farsa. I te wybory nie były do końca wolne. Były ustalone pewne parytety, ale już przynajmniej częściowo mogliśmy kandydatów wystawionych nie przez władzę komunistyczną, ale przez czynniki społeczne wprowadzić i już oni mogli odgrywać jakąś pewną rolę, zabrać publicznie głos, zaistnieć. I to dlatego to nie był aż tak straszny przełom, ale to był duży krok we właściwym kierunku. Jak wykorzystany, pokazała historia.
Społeczeństwo potrzebowało wówczas zmian, mówi Hieronim Michalak, przewodniczący Rady Miejskiej pierwszej kadencji. Rok po wyborach parlamentarnych odbyły się pierwsze wybory samorządowe. Kolejny krok w stronę demokracji.
Radnych było, pamiętam, dwudziestu pięciu wybieranych. Były to okręgi jednomandatowe, O K A P wystawił, czyli we wszystkich okręgach swoich przedstawicieli. Na dwudziestu pięciu radnych żeśmy zyskali dwadzieścia jeden mandatów.
Potrzeba zmian i wiara w wolną Polskę pobudziła do życia wiele środowisk. Do aktywnych działaczy obok Solidarności należy zaliczyć też członków Konfederacji Polski Niepodległej, działającej w Policach. Dziś, po dwudziestu pięciu latach, niewiele zostało po ówczesnym zapale. Siła społeczna osłabła.
Wykazano się wielką beztroską. Przede wszystkim nie dochowano tych ideałów, które wtedy żeśmy głosili. Pozwolono na zniszczenie gospodarki. Całkowicie i nie tylko, całego sektora bankowego. Następnie gospodarka. W tej chwili już resztki państwowej ziemi są, kończy, kończy się wyprzedaż. Ludzie zostają bez podstawowych środków do życia, nie mają warsz-, podstawowego warsztatu pracy.
Komuniści nie dotrzymali swoich obietnic, jednak Solidarność też się z nich nie wywiązała. Duch walki i ideały, które jej przyświecały, zgubiły się w politycznych przepychankach. Społeczeństwo nie ukrywa swojej dezaprobaty.
Tylko dorwali się do władzy, do kasy i nic więcej. Mówię, a człowiek chodził, pilnował zakładów pracy, a teraz co się dzieje? Likwidują państwowe zakła- zakłady, okradają wszystkich. Przecież to nasi rodzice, my, żeśmy płacili za energetykę, wodociągi, za gaz. Oni to budowali. A teraz oddało to się wszystko w prywatne ręce. Banda złodziei, nic więcej.
dwadzieścia pięć lat od pierwszych wolnych wyborów odzwierciedla obraz Polski w krzywym zwierciadle. Mimo demokracji frekwencja wyborcza nie imponuje. Politycy nie wywiązują się ze swoich obietnic, a społeczeństwo jest coraz bardziej zniechęcone.